I w tym momencie wydaje mi się, to jest moje zdanie, że jesteście Państwo zmanipulowani. Zmanipulowani, zmanipulowani mediami, celebrytami, którzy po prostu zostali... Proszę mi dać skończyć.
Proszę, ja
Którzy zostali odcięci od koryta. To są wszystko, proszę Panią, naprawdę poczytajcie sobie Panie, ja nie jestem przeciwny ani jednej z pań.
Ja się usiądę.
Jak pani Janda została odcięta od koryta, proszę mi
Ja się usiądę po prostu.
Proszę poczytać sobie o dotacjach jej teatru prywatnego, który miała z publicznych pieniędzy pieniądze.
Pewnie będzie nadal to robić.
Pewnie tak, ale po prostu dostała mniej. I naprawdę spójrzcie na tą sprawę z trochę z innej perspektywy. Ja nie chciałem zabierać tutaj głosu.
A jak pani Binoche została w Polsce odcięta od...
Proszę?
Jak pani Binoche została odcięta od, od koryta w Polsce?
Wie pani co, ja nie chcę się wypowiadać, ale ja nie chcę się wypowiadać.
We Francji. Jak te Francuzki zostały odcięte?
Ja pani powiem tylko, że tak naprawdę, tak naprawdę, ale ja nie oceniam, ja pani mówię tylko swoje zdanie.
No właśnie. Niech ma każdy swoje zdanie, ale proszę nas też nie oceniać. Jak to nie?
Ale my jesteśmy też za życiem.
No właśnie.
No to, no to, no to, to nie jest miejsce, no to to nie jest miejsce, bo mówię, obie te ustawy, które były wprowadzone, nie są ustawami rządowymi ani pisowskimi, jeżeli pani dobrze wiecie.
My nie jesteśmy przeciwko. Ale my nie przyszliśmy tu przeciwko PiSowi robić cokolwiek.
Ale ja, ja nie jestem za PiS-em.
Hello.
Mi tylko chodzi o to, że po prostu to jest manipulacja medialna. Odwrócenie uwagi przed innymi problemami.
Przed chwilą pan mówi, że każdy ma własną wolę. My
Dla nas ten problem w
Tak.
mamy wolę. To nie jest manipulacja medialna.
tej chwili jest najistotniejszy. Dotyczy pięćdziesięciu dwóch procent społeczeństwa.
Ale mogę mieć swoje zdanie, tak?
Tak, tak, oczywiście, tak.
pięćdziesiąt dwa procent społeczeństwa to są kobiety.
Ale mogę mieć swoje zdanie.
Na temat własnej macicy.
Jesteście mniejszością w takim razie, macie czterdzieści osiem.
To ja pani powiem, to ja pani, to ja pani powiem inną rzecz.
Ja panu coś zaraz opowiem na własnym przykładzie.
Dobrze, ale wie pani co, to ja powiem panią inną rzecz. Tak naprawdę te wszystkie ruchy feministyczne, benefit, benef, be, a beneficjentami tych ruchów, tego wszystkiego są mężczyźni.
Jestem feministką i będę do końca życia.
I dzięki tym mężczy-, dzięki tym ruchom
Mój mężczyzna stoi za mną.
i chwała. I chwała, i chwała.
Dumny i dumny z moich córek.
I bardzo się cieszę, bardzo się z tego cieszę.
Ja też.
Ale da mi pani skończyć moją myśl?
Nie zgubił się pan?
Nie, nie zgubiłem się.
Szkoda.
No, no bo no widzi pani, o to ja nie chcę nikogo przekonywać.
Nie, po prostu
Nie, nie, nie.
nie rozumiem.
Słucham. Czego?
Ja naprawdę, ja nie rozumiem. Mi się w głowie nie mieści, jestem tak wściekła na was, na facetów właśnie.
Tak? Tak?
Bo przecież my sobie same dzieci nie robimy.
Właśnie i dlatego tu stoję i chcę pani powiedzieć, proszę pani, ja mam trójkę, ja mam trójkę synów.
Do jasnej cholery, jak ja w ciąży zachodzę, to cokolwiek uzgadniam, to uzgadniam z mężem albo z facetem, z którym dziecko mam. A nie kurde z, z Kaczyńskim czy z którymkolwiek innym facetem.
No to... Dokładnie, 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 dokładnie.
Nie przyjdę do pana i nie powiem, nie zapytam się pana, wie pan co, a może mam urodzić albo nie, ale będzie chore, pomoże mi pan.
Ale wie pani co? To, czy będzie chore, czy zdrowe, to już jest inna kwestia.
Jak zabronią, nie, jak zrobią zakaz badań prenatalnych, to nawet nie będę wiedziała.
A co, a co pani powiedziałem przed chwilą? A co pani powiedziałem przed chwilą, że nie jestem...
Nawet nie będę wiedziała, bo mi pierdolonego U S G nie zrobią.
Dzięki U S G ja tu jestem. Dwa razy bym nie żyła.
I dlatego mówię, że obie te ustawy są niedobre.
Mam dwójkę dzieci żywych i dwójkę nie. I nie ja podejmowałam decyzję.
Bardzo mi przykro z tego powodu. Wie pani co, ale to są właśnie, właśnie dlatego, dlatego zabrałem ten głos i na samym początku powiedziałem, że każdy ma sumienie.
Nie miałam nic do powiedzenia. Ile, ile kobiet jest po, w ogóle po poronieniu? dziewięćdziesiąt dziewięć procent! Kobiety są, które najpierw dziesięć razy poronią, później jedno dziecko mają.
Ale ja panią rozumiem. To znaczy, wydaje mi się, że rozumiem.
Ja sama rodząc córkę, była przy mnie kobieta w dziewiątym miesiącu ciąży, która rodziła martwe. Dwa razy mnie to spotkało.
Ale to nie jest, to jest, ale, no, ale o czym my teraz rozmawiamy? O prawie do aborcji, a pani mówi tutaj o, o tym, że dzieci się urodziły.
Bo lekarz się nie... O prawie do wyboru. O prawie do wyboru!
Kobieta, która rodzi martwe dziecko, o tym rozmawiamy.
Nie tylko o aborcję chodzi. No przecież jeżeli zabronią badań prenatalnych...
No ale, no ale to co ma do tego aborcja? Co ma do tego prawo do aborcji?
Skoro było, skoro było wiadomo, że dziecko... Co ma do tego aborcja, to ja panu wytłumaczę. Niech pan patrzy na mnie, ja panu to wytłumaczę. Co to jest aborcja? Zachodzę w ciążę. Idę do ginekologa. Po miesiącu, nie dostaję miesiączki. Idę raz. Jeszcze nie widać. Jeszcze nie wiadomo. Po dwóch tygodniach, proszę przyjść za dwa tygodnie. Po dwóch tygodniach idę znowu. No coś tu jest, ale jeszcze nie wiadomo. Prawdopodobnie lekarz już wiedział, robiąc U S G. Ale nie chciał mi tego powiedzieć. Proszę przyjść za dwa tygodnie. To są już dwa miesiące. Dla mnie gehenny, bo nie wiem. Miesiączki nie ma. Idę znowu po dwóch tygodniach. Lekarz do mnie, wie pani co? Ale z tej ciąży nic nie będzie. Serce obumarło.
Ale to jest życie, proszę pani.
A ja, mów, a ja mówię do lekarza tak, ale może się pan pomylił. Może się pan pomylił. Wie pani co? Ja uważam, że ja się nie mylę. Skierowanie do szpitala. Ale ja nie pójdę do szpitala, bo to proszę przyjść jeszcze za dwa tygodnie. Tak się kobieta broni. Bo nie chce uwierzyć, nie. Teraz ja mówię. Trafiłam do szpitala. Po wielu, wielu wojnach z tym lekarzem. Nie dałam sobie powiedzieć. Lekarze w szpitalu, tutaj w Krotoszynie ginekolodzy, wszyscy po kolei, przez dwa dni jeszcze robili U S G. Nawet sam ordynator. Oni widzieli, w jakim ja jestem stanie. I jeszcze mówi, może jednak jeszcze nie wszystko stracone, ale ja już wiedziałam. Po czym robi na drugi dzień rano, przed zabiegiem, ostatni raz robią mi U S G, gdzie ja widzę na monitorze, tak? Widzę płód, który jest we mnie. Ale lekarz do mnie kieruje słowa, przykro mi, serce nie bije, z tej ciąży nic nie będzie. Będzie zabieg. I po godzinie ja ląduję na sali operacyjnej, po czym budząc się, tego dziecka nie ma. Jeżeli zaostrzą dzisiejsze prawo aborcyjne, ja sama nie poroniłam.
I nie zrobiliby mi tego zabiegu. Czekaliby tak długo, aż ja bym zaczęła gnić. Bo to w środku gnije, to, to jest martwe, to gnije. Nie oszukujmy się, nazywajmy rzeczy po imieniu. Kobieta zaczyna gnić.
Ale wie pani,
Mając już, przepraszam, mając męża w domu i już dziecko. Co ja mam... Co, co ze mną w tym momencie? Niech, niech mi pan powie, co ze mną w tym momencie, jak lekarz mi nawet U S G by mi nie zrobił, to ja nie wiem, co by było. Ja, ja sobie nie wyobrażam, bo nawet jeżeli ma nie być badań prenatalnych, to nawet bym nie wiedziała.
że chodzi mi o to, że każdy ma swoje sumienie, a moim zdaniem należy walczyć.
Ale ja nie miałam nic wspólnego z własnym sumieniem.
Ale wie pani co, ale ja, ja panią rozumiem. To znaczy, staram się panią staram się panią, ale staram, niech pani się nie emocjonuje, staram się panią zrozumieć i wiem, jaką pani przeżyła, jaki pani przeżyła ból i chcę...
A co miało moje sumienie? Co miało wspólnego moje sumienie, kuźwa? No gówno pan wie. No bo tu nic nie miało, nic nie miało wspólnego z tym moje sumienie.
Ale wie pani co, ja tu jestem zupełnie z innego powodu.
Chodziło o moje życie.
Ja, każdy, to można...
Ja, ja, ja nie rozumiem. To ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem.
Bardzo, bardzo dziękujemy tu pani za szczerość i że chciała się pani podzielić z, naszymi, z nami takimi trudnymi refleksjami.
Mnie to spotkało mnie to dwa razy w życiu. Mam trzy siostry, każda jest po jakimś poronieniu. Każda jest po jakiejś martwej ciąży. No co z nami będzie, no? No co z nami będzie?
Będziecie siedzieć w więzieniu.
Do więzienia, tak?
O ile dożyjemy wyroku, nie?
A czy wiadomo, gdzie te ustawy trafiły do komisji?
Ale pan myśli, że aborcja to jest dla kobiety taki pstryk palcem?
Wie pani co, to nie jest...
To jest wielka trauma, obojętnie w jaki sposób by miała ona przebiegać.
Mam tego świadomość, miał tego, mam tego świadomość, bo przeżyłem też trudne chwile.
Widocznie nie wie pan, widocznie pan nie wie.
Ale wie pani co, nie, nie przerzucajmy się, nie przerzucajmy się tym, czy ktoś coś wie, czy ktoś coś nie wie.
Dokładnie. No dokładnie, no właśnie.
Dokładnie. Dokładnie.
Wyszły na ulicę, wzięły sobie jeden dzień strajku i była to ogromna kobieca solidarność, ponieważ tych kobiet wyszło około dziewięćdziesiąt procent. To jest trudne do wyobrażenia. Na ten dzień w Islandii życie właściwie zamarło, zostało wszystko zablokowane, bo panie wyszły na ulicę w akcie właśnie strajku z każdego miejsca, gdzie były, a więc wyszły z pracy, z uczelni, z domu, te, które były z dziećmi i życie zostało sparaliżowane. Panowie opiekowali. To był taki symbol. Kiedyś po prostu w dawnych czasach, mam nadzieję, że nigdy w życiu nie przyjdzie się nikomu z nam z tym spotkać, tymi wieszakami, metalowymi wieszakami dokonywano aborcji. I one były właśnie takim na, na bardzo prymitywnym narzędziem, od którego na pewno wiele kobiet umierało.